Dzień dobry, witam Was wszystkich bardzo serdecznie. Mamy niedzielę. Jak widać, słoneczko pięknie świeci, chociaż jeszcze do południa padał śnieg. To jest, słuchajcie, troszeczkę dziwne. Rano było 1 stopień na plusie, teraz jest około 9. Także pogoda się wyklarowała. Trochę to było dziwne jak na marzec, ale no cóż. W ostatnim czasie bardzo dużo się działo. Zacznijmy sobie może od Krysi. Słuchajcie, tutaj był dosyć ciekawy temat. Mamy, słuchajcie, naszą Kryśkę. Samochody jeżdżą, bo niedziela. Witam pani Krysiu. Krysia, słuchajcie, sprawiła małą niespodziankę. Urodziła trójkę króliczków, czy króliczki miała. Niestety nie odchowała tych króliczków. Prawdopodobnie nie miała mleka dziewczyna. Generalnie bardzo mocno się tutaj dziewczyna oskubała. Taki duży domeczek im zrobiła. O, widzicie, jakie ma stópki, już sierść odrasta, to znaczy futro odrasta, ale bardzo dużo z siebie go wytargała. Były przymrozki, więc dosyć mocno to ten domek zrobiła. No i wszystko byłoby, słuchajcie, fajnie, gdyby nie to, że po prostu od pierwszego dnia już widziałem, króliczki były poza gniazdem, czyli po prostu już miałem podejrzenie, że nasza Krysia nie ma mleka i po prostu wychodzi młodzież za mlekiem. Próbowałem je dokarmiać mlekiem kozim, niestety po 3 dniach króliczki padły, no nie udało mi się ich uratować. Tutaj Krysia powoli wraca do formy. Jak widać, wieczny problem z katarem. Wieczny problem z katarem. Krysiu, pokaż no te strupy, ale masz strupy. Nie wiem, słuchajcie, co z tą samiczką będzie, co chwilę mi tutaj choruje. No i szkoda troszeczkę, żeby się ten królik męczył, no zobaczymy. Być może wymienimy sobie Kryśkę na jakiegoś innego króliczka. Osobiście, słuchajcie, bardzo żałuję, że nie udało mi się te 3 króliczki uratować. Ogólnie nie mam zbyt dużego doświadczenia w dokarmianiu królików. Pierwszy raz podjąłem taką próbę. Były to tylko 3 króliczki. No i niestety po prostu, jakby to powiedzieć, dokarmiałem raz dziennie, bo generalnie myślałem, że ona jak troszeczkę tam mleka ma, ale w ogóle nie miała mleka. Sutki miała bardzo zgryzione, czyli ta młodzież po prostu co chwilę próbowała się dobrać do tych cycków. Gryzła, gryzła, tam nic nie leciało. Dobrze, następnym tematem jest, słuchajcie, nasza buńka. Nasza buńka, dzień dobry. Nasza buńka ma za kilka dni termin. Ona była dopuszczona 28 lutego, jak dobrze pamiętam, także już niebawem nam coś tu powinna przynieść. Ma tutaj świeżo pościelone, tam już coś tam powoli widziałem, zaczęła grzebać tam w rogu. Jakieś gniazdko stroić, ale jeszcze ma dziewczyna kilka dni, także zobaczymy, co to będzie w najbliższych dniach, ale ona już jest doświadczona, także o nią się nie boję. To jest w ogóle mama Karoliny. Także widać fajne, podobają mi się te króliki, one mają takie jak tygrysy, takie te futerko takie. <laughs> No dobra, tutaj bez zmian jest nasz Baksiu.
Baksiu, przywitaj się tu ładnie. Baksiu rośnie, czeka dalej na swoją klatkę. Tu mamy Brysia, dziadka. On już chyba dziadek jest, słuchajcie. Co dziadziuś? On ma niby mieć trochę ponad 2 lata, a on już tak wygląda sobie na takiego dziadziusia, nie? Kolego, mordeczko. O. Przyszła i Tola się przywitać. Tola, idziemy zaraz na spacer. No. No dobra, ostatnio, słuchajcie, wspomniałem o kurach, o lekkich remontach. Ja się teraz przemieszczam w to miejsce, gdzie wam pokazywałem ostatnio. I tak to, słuchajcie, wygląda obecnie. Jeszcze większy plac budowy niż był. Ogrodzenia są pościągane. Także tutaj będziemy gdzieś nowe szambo wkładać i będziemy grodzić. Tu będą kurki, no zobaczymy, ale na razie tak widzicie, jest niezły burdel. Ale generalnie jak już to wszystko wprawią i tak dalej, no to już będziemy sobie mogli spokojnie tutaj działać, układać, no bo jak widzicie za moimi plecami to na razie wygląda jak w Plutyczach u Gienka i u Andrzeja. Jedno wielkie błoto, no ale co zrobisz? No i dobra, słuchajcie, zmierzam teraz ku moim... W ogóle to ja wyglądam, zaraz idę na spacer. A tak w kamerze nie widać, ale jest hardcore. Był w nocy przymrozek. Taką robię zawsze kocykiem Toli. <laughs> Tak osłaniam te najdrobniejsze króliczki od Karoliny. Zaraz wam je pokażę. No także tutaj tak się prezentują nasze dzieciaczki Karolinki. Jest ich 10, wszystkie rosną. Tu jest nasza dziewczynka. Cześć Karolinka. No przesympatyczny króliczek, bardzo fajny, wdzięczny królik. Jak widać, młodzież tu koło niej już goni, już od kilku dni. Bo dosyć długo przez te przymrozki siedziały tutaj w gniazdku. No gniazdko sobie zrobiły pod paśnikami. Zazwyczaj robią sobie w tym rogu albo w tym. Nie, najczęściej chyba w tym rogu. A tutaj akurat Karolina się załatwia. Klatka jeszcze generalnie nie była sprzątana, także tak to wygląda. Znaczy oczywiście co chwilę tam te główienka podbieram, ale takiego generalnego sprzątania jeszcze nie było. A Karolina się grzecznie załatwia właśnie w tamtym miejscu, więc to cały czas podbieram, zasypuję, odkażam i zasypuję znowu słomą. A ty co, Karolina, czekasz pewnie na jakieś dobre jedzenie, tak? No tak. <laughs> No a tu jest, słuchajcie, nasza młodzież. No przepiękna, przepiękna młodzież. Na szczególną uwagę zasługuje ten kawaler albo ta panna tu po prawej stronie. No szczerze powiedziawszy, takiego królika to ja jeszcze w życiu nie widziałem, ale troszeczkę się boi. O, popatrzcie, jaki śmieszny. O, tak się prezentuje. No idź już, idź, bo nie stresuj się. Ty, Karolinka, też. Tak się nasza gromadka. Mamy tutaj tak, jednego czarnego, drugiego, trzeciego. Mamy takie fajne srebrne, słuchajcie, tutaj. No przefajny kolorek wyszedł. No i oczywiście pandy takie powychodziły po naszym samczyku.
No ten to jest w ogóle śmieszny, ten to jest zarąbisty króliczek, naprawdę. Dobra, przenosimy się oczko obok. Tu mamy już <laughs> naszą starszą drużynę od Balbinki. Tutaj już młodzież ma, no ile wy już będziecie mieli? 2 miesiące na pewno. Ile wy tu macie? Muszę spojrzeć w kalendarz. Także Balbina, jak widzicie, dobrze się tu ma, młodzież też się dobrze ma. Rosną, nic im nie jest. Też tutaj mamy takie dwa po tatusiu, takie biało-czarne, szaraka po mamuśce. Tutaj czarny, no nie ma takiej typowej balbinki rudawej. Ten nasz czarny, co bo pamiętacie, taki czarno-siwy, to widzicie, jak podrósł, to taki siwawy się zrobił. <laughs> Taki siwawy się zrobił, no ale taki jego urok. No i tak to się u mnie prezentuje. Pokażę wam jeszcze panią Walaszkową. Generalnie powiem szczerze, że jedynie w dalszych pracach wstrzymuje mnie to ta właśnie rozbudowa i ta przebudowa szamba, bo nie jestem w stanie tu nic kompletnie zrobić. Bo co zacznę robić, to i potem tak trzeba będzie usuwać, żeby tu sprzęt wjechał, wykopał, włożył to szambo. No i oczywiście, tak jak mówię, no zaplanuj sobie coś na ten i wyjdzie jak wyjdzie, no ale mniejsza z tym. Tutaj jest trochę mniejszy porządek. <laughs> Kurwa, gdzie ty masz porządek w ogóle? O, tu jest nasza pani Walaszkowa, tutaj już widzicie ściółka niesamowicie duża do sprzątania. No i pani Walaszkowa, no takiej malutkiej klatce ty siedzisz. Kiedy ten pańcio ci zrobi... O, ugryzła mnie. Kiedy ten pańcio ci zrobi tą nową klatkę, co? Kiedy? Nie gryź mnie. Nie gryź mnie, ale żeś jest niedobra, udrapała mnie. Nie wolno gryźć, ty. Ach, mrucy, mrucy. Chyba czuję zapach po prostu tamtych króliczków. No taka to jest, no. No ale nie no, klatka porażka, tak mówię, no. Odsuń się, bo cię przymknę. No i tu mamy nasze chłopczyki. Tutaj jest niebieski, on też do sprzedaży pójdzie niebawem. Także tutaj sobie chłopczyk pójdzie na sprzedaż. A Tola, ale... A gdzieś ty się tak wybrudziła? <gasps> No masz. Gdzieś ty się tak wybrudziła? Błotnisty, słuchajcie, błotnisty pies. Dobra, i jeszcze słuchajcie, jedną rzecz mam wam do pokazania. Jest okres wiosenny, więc za niedługo będziemy troszeczkę więcej nagrywać tam z pola, tam z sadu, bo kupiłem, słuchajcie, aerator, czy jak to się tam zwie, do trawy.
Jest teraz, znaczy powinna być gleba taka dosyć miękkawa, bo tutaj na podwórku to jest strasznie twardo, ale i tak to ta maszyna działała. Idę właśnie do garażu. No i tak to się, słuchajcie, prezentuje. Takie gówno. Powiem szczerze, że no czuć chińszczyznę. Kosztowało to 160 zł z przesyłką. Czuć chińszczyznę, ale mam nadzieję, że widzicie, już testowałem, że jest brudne tutaj na podwórku. Ale mam nadzieję, że się sprawdzi. Gdzie ja te nasiona dałem? Bo gdzieś kupiłem, słuchajcie, nasiona. O, jest. Kilo mi się rozsypał. Muszę naprawić, kupić jakąś tą. No nie, no jedną ręką to ja tego nie otworzę. Przecież to otwierałem, więc o. Słuchajcie, za te nasiona zapłaciłem 50 zł, nie? Masakra. <laughs> Ale mamy tu tak, będziemy siali, co tu będziemy siali? Kraj pochodzenia, surowiec, nasiona, koniczyna czerwona. W zeszłym roku też siałem, ale się nie zasiało. Rachunek o 46 zł. Mam nadzieję, że tu nie ma danych moich. <laughs> Koniczyna czerwona. O, jest mniszek lekarski. I jest jeszcze, słuchajcie, babka lancetowata. Także, więc słuchajcie, najpierw uruchomimy aerator. Przejedziemy, powiem wam szczerze, na tym kawałku działku testowałem. I myślałem, że się wykończę ręcznie to po prostu rwać. A tam na takich kilku arach. Ale tym się nie przejmuję, najwyżej no ile tam mi się uda z tego zrobić, to zrobię i spróbujemy zasiać, no. Przez to kupiłem ten sprzęt, słuchajcie, bo w zeszłym roku jak zacząłem siać, to mi nic nie wzeszło. Już nawet nie pamiętam, co ja tam zacząłem siać. Na pewno posiałem babkę. Ale się zżygałem. Na pewno posiałem babkę lancetowatą oraz koniczynę czerwoną i nic z tego nie wzeszło. No i tak zacząłem myśleć, co tu robić, jak to tam, wiecie, jak to naprawić. Oczywiście takie maszyny, można wynająć takie maszyny profesjonalne, ale to tam już kosztuje. No i wiecie, jak to jest z tymi królikami. Także mam nadzieję, że chociaż jakby połowa tych nasion wzeszła, ta babka by się zagęściła, ta czerwona koniczyna, no to byłbym zadowolony. Króliczki miałyby co przez lato, przez jesień, bo teraz jesień jest dosyć ciepła, więc tą trawę można do nawet tam w października zrywać i podawać. A potem wiadomo, jeszcze jakieś siano w międzyczasie i tak dalej, więc no zobaczymy. No i przydałoby się też coś tam nawieźć na tą trawę, żeby to pobudzić ten wzrost tej trawy, bo no nie jest zadowalający. Zresztą być może na kamerze, jak wam to pokazywałem w zeszłym roku, to tak tego nie widać, ale jak się już wejdzie tam ręką w tą trawę, no to tam szału nie ma, nie?
Także uruchamiamy aerator, uruchamiamy nasiona i zobaczymy, jak to, słuchajcie, finalnie wyjdzie. Patrzą piękne mordeczki moje, piękne żeście są. No i tak to wygląda. Także za niedługo na pewno zabiorę Was na działkę i będziemy próbować, słuchajcie, no będziemy próbować, no co zostało. Odnośnie tego mojego czasu jest spora poprawa, bo już jeśli chodzi o tą moją drugą robotę, to temat się już powoli kończy i mam nadzieję, że po prostu wrócę na cykl praca, czas wolny i po prostu ten czas wolny będę przeznaczał po prostu w jak największą miarą na króliki, tutaj na to jakoś zagospodarowanie, bo obecnie no, w dwóch robotach to można w choroszczy można wylądować. I tyle, proszę Państwa. No, także jeszcze ostatni rzut oka na ten burdel. <laughs> Matko jedyna, dobrze, że żona nie widzi, co ja pokazuję. Także widzimy się, słuchajcie, niebawem. No zobaczymy, kiedy z tym szambeksem przyjadą. Zaczniemy tu ogarniać, jak to szambo zrobią, bo na razie tutaj nie widzę szansy, sensu w sensie tego poprawiania, ogarniania. Tu i tak nikt tego nie widzi, nikt tu nie przebywa oprócz mnie raczej. Więc na razie to zostawię, jak zrobią, to zaczniemy na nowo grodzić i tak dalej. No dobra, słuchajcie, to tyle na dzisiaj. Dziękuję bardzo za uwagę, za spędzenie trochę niedzieli. <laughs> Chociaż nie wiem, kiedy to oglądacie, no. Ja, słuchajcie, się idę ogarnąć, biorę tole, idziemy na spacer. Może nie będzie padać. No i tyle, cośmy już z solką kawałek i już zaczyna padać. Także szczęście nam sprzyja. No proszę, jakie buciki <laughs> eleganckie. O, tutaj słuchajcie, jeszcze trochę śniegu się ostało, ale no tak jak nie wiem, czy słychać, ale kropi deszcz, także szybko to zniknie. No ciekawa ta pogoda, ciekawa, jak na końcówkę marca to się wszystko pokręciło. No zobaczymy. Także trzymajcie się, do następnego razu. Aha, no i jeszcze raport finansowy. Znowu uzupełniłem raport, a oczywiście zapomniałem sobie go odświeżyć przed nagraniem, więc dalej nie pamiętam, ale to nic się nie dzieje. Prawie jest marzec, marzec minie, zrobimy sobie takie kwartalne podsumowanie. Obecnie jest tam minus, bo zamówiłem znowu to granulat, znowu coś tam zamówiłem, więc to siano idzie teraz cały czas, więc cały czas te koszty się zwiększają, a przychodu no nie ma, no bo tych królików no nie naprodukujesz tyle. <laughs> No ale to nic się nie dzieje, to nie o to chodzi w tym wszystkim. Także trzymajcie się, na razie i do zobaczenia. Cześć.